Zrozumienie motywacji do podejmowania kompleksowego leczenia jest bardzo ważne, bo pozwala na świadome, równocześnie etyczne zarządzanie czymś, co nazywamy psychologią sprzedaży. I ma bezpośrednie przełożenie na to, ile terapii wykonujesz, jakie to są terapie i jak one są dochodowe. Dzisiaj opowiem o rodzajach pacjentów, zakresie ich potrzeb stomatologicznych, poziomie ich świadomości czy motywacji, która ich napędza do podjęcia leczenia stomatologiczne, stomatologicznego i jakie to ma na znaczenie w otwieraniu terapii kompleksowych. Jeżeli weźmiesz dwóch dentystów o tych samych kompetencjach i którzy pracują na podobnym, w podobnym miejscu, w podobnym środowisku, to to, co będzie odróżniać poziom ich dochodów, to jest sposób komunikacji. Takiej komunikacji, która jest oparta o coś, co nazywam świadomym zrozumieniu motywacji pacjentów. Bo na koniec dnia od tego, na ile umiesz zrozumieć tą motywację, zależy, ilu z tych klientów, którym składasz ofertę leczenia kompleksowego, zostanie twoimi pacjentami. I kluczową prawdą, którą poznałem na przestrzeni lat, to jest ten fakt, że osoba, która zgłasza się do kliniki, zgłasza się do ciebie, staje się pacjentem dopiero wtedy, gdy zaakceptuje plan leczenia. Do tego czasu jest klientem. Może nieładna nazwa, ale taka jest prawda. Ten klient, który ma różne wyobrażenie, ma różne wartości, ma różne potrzeby. I to przejście od klienta do pacjenta, czyli akceptacja leczenia, to jest coś, co nazywam konwersją. I to jest kluczowy proces dla praktyki, która chce prowadzić kompleksowe terapie uśmiechu. Więc jacy to są pacjenci? Pierwsza grupa to są osoby z taką bezpośrednią motywacją do leczenia kompleksowego czy leczenia estetycznego i generalnie świadomi prac, które trzeba wykonać. To są pacjenci, u których wystąpiła silnie zaznaczona taka potrzeba wewnętrzna, czyli, czy pragnienie zachowania swojego uzębienia pomimo postępującej destrukcji i to sprowadziło ich do, do, do kliniki, czy też może przywrócenia albo zwiększenia takiego poczucia własnej wartości związanej z wizerunkiem, tak? Czyli podobania się samemu sobie, czy innym, czy wykorzystania swojego wizerunku w swoich działalnościach zawodowych. I wtedy nasze zaangażowanie związane z przeprowadzeniem całego procesu otwierania terapii kompleksowych będzie oczywiście łatwiejsze, bo i, a konwersja potencjalnie powinna być wysoka. Bo taki pacjent jest już, przychodząc do nas na konsultację, świadomy swoich potrzeb, mentalnie jest przygotowany na rozpoczęcie terapii. To jest taki pacjent, który jest oświecony, który z reguły dzięki internetowi albo rozmowom z innymi znajomymi, być może z twoimi poprzednimi pacjentami, już wiele wie na ten temat, wiele, on wiele wie o możliwościach i o tym, co współczesna stomatologia może mu zaoferować. I oczywiście naturalnym jest, że wielu dentystów celuje w tą grupę, prowadząc na przykład intensywne kampanie marketingowe, tak, w social mediach. I to jest świetna strategia. Tak? Ta strategia pozwala skupiać się na leczeniu tylko tych, którzy do Ciebie trafiają właśnie z taką potrzebą i z taką świadomością. Ale prawda jest taka, że nawet w tych najbardziej nowoczesnych i tych najbardziej skoncentrowanych i skupionych na tym leczeniu kompleksowym klinikach, tacy pacjenci po prostu stanowią mniejszość. I jeśli skoncentrujesz tą swoją całą energię tylko na tych pacjentach, możesz pozostawić na stole nawet siedemdziesiąt procent swojej konwersji i sprzedaży kompleksowych terapii. I to jest szalenie duża liczba. I druga grupa, znacznie liczniejsza, to są ci, którzy przychodzą z potrzebą zmiany, ale zwykle nie są świadomi zakresu tych prac, które są do, do wykonania. Są świadomi niedostatków, ale nie świadomi problemów. I ci pacjenci są często przyczyną wielu nieporozumień na linii lekarz-pacjent i w tej grupie najczęściej pacjenci nie rozumieją, dlaczego, żeby na przykład, żeby wykonać kilka licówek, potrzebna jest analiza estetyczna i funkcjonalna. Albo że lekarz odmawia takiego działania, bo przynajmniej powinien odmówić wykonania licówek, jeżeli mamy nieustabilizowaną sytuację funkcjonalną, bo jest to nieskuteczne, nieetyczne, a przede wszystkim no, mało trwałe na przyszłość. I to właśnie w kontekście tej grupy dentyści mówią często, że nie lubią sprzedawać, że nie, że nie chcą być sprzedawcami, tak? Bo nie chcą pacjentów namawiać na, na różnego rodzaju działania. I w tej właśnie grupie budzi się w takich ambitnych dentystach taka pokusa, silna pokusa tak zwanej sprzedaży z poziomu eksperta, tak? I rekomendowania różnych rozwiązań i to im szybciej, tym lepiej. Poświęcają dużo czasu, żeby wytłumaczyć pacjentowi, jakie mają dla niego doskonałe rozwiązania, a jednak pomimo tego akceptacja i konwersja potrafią być niskie. No dlaczego? Bo w głowie przeciętnego pacjenta najczęściej tym jednym, jedynym niezbędnym zabiegiem jest leczenie, które pozwala pozbyć się bieżącego problemu lub bólu. A w umyśle dentysty większość tego, co, czym się zajmuje, w czym się specjalizuje, jest niezbędna. I ta różnica w podejściu ma swoje konsekwencje. I najgorsze jest to, że wpływa to bardzo negatywnie na poczucie satysfakcji i wartości dentysty i generalnie jest bardzo stresogenne, bo jeśli dentysta nie włączy takiej odpowiedniej sekwencji, która zbuduje wartość terapii w oczach pacjenta, dzięki której będzie mógł bardziej dotrzeć do, do, do potrzeb pacjenta, tak, do jego motywacji, to kończy się takim poczuciem namawiania. I nie tylko dla pacjenta, ale też dla lekarza. I będąc szczerym, to ja miałem z tym duży problem w przeszłości, więc rozumiem to doskonale.
Więc jeśli chcesz pomagać większej ilości pacjentów, wykonując terapie kompleksowe i mieć pacjentów, którzy są gotowi zainwestować więcej niż zakładali, musisz się nauczyć docierać do tych głębszych poziomów motywacji, które zbudują wartość Twojej terapii i przygotują pacjenta na wiedzę i tą edukację, którą chcesz mu przekazać. I, bo mamy wciąż bardzo dużo informacji, które pacjentowi musimy przekazać. Ale nie możesz mieć tylko nadziei, że będą chcieli wykorzystać, skorzystać z Twojej wiedzy czy z Twojej technologii, ale w świadomy sposób chcesz prowadzić konwersację otwarcia i pomagać im podejmować te trudne decyzje, które dotyczą ich stanu zdrowia i samopoczucia. Ale jak się tego nauczysz, i tu Cię zaskoczę, ale w tej grupie tych pacjentów nie do końca świadomych o swoich problemach i zakresie zabiegów, które są do wykonania, w tej grupie konwersja jest większa niż w tej pierwszej. Więc gra jest naprawdę warta świeczki. I to ma jeszcze większe przełożenie w kolejnej grupie, w trzeciej, czyli tych pacjentów, którzy nie wiedzą i czy nie są świadomi swojego potencjału estetycznego, albo nie wierzą, że u nich można skutecznie poprawić ich codzienne problemy z zębami, a nawet życie, tak, dzięki stomatologii. Nie wiedzą i nie wierzą. I ta grupa to zdecydowanie największe wyzwanie, które stoi przed dentystą, kiedy nasza etyka mówi, że chcemy pomóc pacjentowi i dokonać konwersji z klienta na pacjenta, ale zderzamy się z tym pacjentem o nieuświadomionych potrzebach stomatologicznych. I ci pacjenci nie wiedzą i nie wierzą, że odpowiednio zaplanowana i poprowadzona kompleksowa terapia wpłynie na, albo może wpłynąć na poprawę wyglądu twarzy, uśmiechu, albo umożliwia takie wizualne odmłodzenie wizerunku, czy poprawę jakości gryzienia, bo z tym często pacjenci też mają problem bardziej niż z estetyką. I zdradzę Ci sekret, że w mojej klinice to właśnie ci pacjenci stanowią podstawową grupę pacjentów, którzy podejmują terapię kompleksowej. Wcale nie ci z pierwszej grupy, co sugerowałaby logika, ale właśnie ci, którzy nie do końca są tego świadomi i nie wierzą w to, że można cokolwiek u nich zmienić. To są pacjenci, którzy często żyją z traumą i takim błędnym, pesymistycznym przekonaniem, że to się u mnie na pewno nie uda, tak? Albo u mnie się nie da. I odpowiednie uświadomienie tych często głęboko schowanych potrzeb czyni cuda, ale wymaga metodycznej i uważnej konwersacji, konwersacji otwarcia, ja to tak nazywam, konwersacja otwarcia. I dobra wiadomość dla Ciebie jest taka, że dziś taka umiejętność stworzenia procesu i protokołów w swojej klinice nigdy nie była prostsza, tak? Taka bardziej dostępna, a do tego jeszcze bardziej dochodowa.
Czwarta grupa to pacjenci, którzy albo nie mają takich potrzeb, albo po prostu nie są gotowi na tym etapie na rozwiązanie swoich problemów i co więcej, ten pacjent nie chce wiedzieć dlaczego często, to budzi frustrację dentystów, ale są pacjenci, którzy po prostu chcą mieć rozwiązany swój podstawowy problem i o nim jak najszybciej zapomnieć. I to jest taki klasyczny przykład potrzeby doraźnej, którą zajmuje się stomatologia interwencyjna. Ale tych pacjentów nie trzeba mm, uświadamiać, tylko szybko rozwiązać ich palący problem. Tak? Ale to jest pacjenta twoich potencjalnych, to jest grupa twoich potencjalnych przyszłych pacjentów. Dlatego nie warto jej pomijać, chociaż niekoniecznie musisz poświęcać na ich motywację zbyt dużej ilości czasu i zasobów twojej kliniki. Więc niezależnie z pacjentem, z której grupy masz do czynienia, czyli albo z tych zmotywowanych i, i tych uświadomionych, albo tych zmotywowanych, ale nieuświadomionych, albo tych nieświadomych, czy tych niezainteresowanych, otwieranie terapii i budowanie wartości to proces, który pomoże Ci prowadzić świadomą komunikację i poprawić konwersję. Inaczej mówiąc, otwieranie to droga do konwersji, która pokonuje, którą pokonuje ten niezmotywowany, nieświadomy, nieświadomy w pełni swoich potrzeb i możliwości potencjalny klient w kierunku w pełni świadomego pacjenta, który nie tylko wie, dlaczego ma się poddać terapii, ale ile to będzie trwało, ile to będzie kosztowało, ale przede wszystkim będzie wiedział, jaki ta podróż ma cel. Więc podsumowując, <clears throat> są takie dwie lekcje z tego wideo. Po pierwsze, jeżeli zrozumiesz, że zanim pacjent podejmie terapię kompleksową, jest klientem i podlega dość klasycznym i prostym regułom psychologii marketingu i psychologii sprzedaży, to możesz, a nawet powinieneś z powodzeniem wykorzystać je w swojej klinice. A po drugie, że większość pacjentów, niezależnie od stopnia ich motywacji, jest nieświadoma swoich problemów i sukces Twojej praktyki jest wprost uzależniony od umiejętności sprawnej konwersji pacjentów i tego świadomego przekształcania klientów w pacjentów bez trwonienia czasu i zasobów na pacjentów, którzy po prostu nie są na to gotowi. Więc to tyle na dzisiaj, a już wkrótce opowiem Tobie, jak osiągnąć największą konwersję z pacjentów, z klientów na pacjentów w Twojej klinice. Nazywam się Bartek Cerkaski, pomagam w kompleksowych terapiach uśmiechu, więc zostaw komentarz, podziel się swoją refleksją czy opinią i owocnego następnego tygodnia. Serdeczności.